Yo, yo, siemano, z tej strony Łuki, ze mną dzisiaj jest Kipek, czyli jak ty tam miałeś Kipek, tak? Już nie pamiętam.
Ta, siema, siema.
I dzisiaj zagramy 1v1 z Kipkiem, mogą być równe szanse, jak graliśmy niedawno to <laughs> 8-7, nie? <laughs> Ja chciałem cię z kosy porobić. XD. Ale nie pykło, nie?
Nie ma, nie ma.
No nie ma, panie Andrzej, lecimy. Możecie też wpadać na kanał Kipka, zasubować go, będzie link w opisie i na ekranie mogę wam dać go w sumie. Tam montażysta wie, co robić. <laughs> Ostatnio, wiesz co mój montażysta ostatnio odwalił?
Co?
Kazałem mu wywalić coś z nagrania, a ten kurde na złość wstawił. A ten kurde na złość wstawił, nie?
Aha.
<laughs> Ale śmiesznie wyszło. A dlaczego nagramy tą mapę 1v1?
Nie wiem.
Jak ja jej nienawidzę.
Wybrałeś tam.
Ona się sama wybrała.
Nie, no to trudno.
No to przyps. No to trudno, na tej przegram na niej. Na Inferno nie przegrałem, a na tej przegram, coś czuję. Przeczuwam takie moje szczęście. Czemu ja się słyszałem z granatem?
Może ty idziesz A?
Może. A co?
Może, słyszałem ciebie.
A kurde!
Dobra.
Nienawidzę tej mapy! Kurczę.
Dobra, GG.
Ta mapa jest syfem według mnie do 1v1.
MP7, fu.
Co MP7?
Fu, fu, fu. Ty miałeś MP7, fu, fu, fu.
Może, a co?
<laughs> Może podniosłem i zobaczyłem, cicho.
Kupuję swoją ulubioną broń. Wiesz chyba co?
Najbardziej spamerskie, najbardziej spamerskie.
Chyba wiesz co.
60.
Nie.
Aj, dobra. Ile miałeś? 9 HP!
No. Ale przykampiłeś się.
Co mocno lubisz tego SGK.
<laughs> No ja nim jestem, ja nim umiem grać akurat. Z G umiem.
Mhm.
A WP też umiem, ale nie na tej mapie.
Dobra, muszę coś...
Więc wiesz.
Mhm.
Coś za cicho trochę.
Coś.
Coś cicho strasznie.
Aj, bo ty poszłeś tamtędy.
Jak? Miałeś przewagę nade mną, bo ja nawet nie wiedziałem, że tam jesteś.
Ajajajajajajaj! Właśnie nie wiem jak. Pytam się tej gry.
Mhm.
No. Jest problem, że nie wiem jak. Na tej mapy nienawidzę.
To już wiem. Uuu, flashik. Aj. Jakie granaty na tej mapie są takie.
Takie.
Nie rzucają tak samo się jak na coś.
Czy ty mi robisz plecy?
Może.
Jakie może? Chyba na pewno.
Pamiętaj, jest opcja plantowania.
A, bo ty może znać plantowanie, no to.
Dobra.
Strzeliłem pierwszy!
Czemu AWP? Czemu? Czemu? To nie był dobry wybór na tą mapę. Na tą mapę to AWP się nie przyda, panie.
Strzeliłem pierwszy, kurde. Oficjalnie mówię, to jest scam gra. Kurde, zobaczysz sobie, jak będzie odcinek, nie?
Bo...
Że strzeliłem pierwszy, a uznało, że nie. Co tak cicho?
Nie
Zbyt cicho moim zdaniem, a nie twoim?
wiem. Trochę.
Za cicho.
Aj, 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 nie zauważyłem ciebie, 30 HP.
Kurde, ja już takie słyszę cię i myślę, kurde, on chyba tędy będzie szedł.
<laughs>
Chwilowo myślę, kurde, czy dobrze iść na shifcie, czy nie, kurde.
Słyszałem ciebie.
Ale to nie jest już tak źle jak pierwszym razem. <laughs> 8 do 1, nie? <laughs> Trochę już rozgrzany jestem. A, ale ty z jednej broni!
Trochę.
Ty z jednej broni tylko grasz, zauważyłem.
No bo ja lubię MK. Zwłaszcza z tłumikiem.
Byś
Ja nawet nie chcę akacza.
kurde zaczął z innej grać, a nie tylko z jednej w sumie.
Nie chce mi się, po co? Jak ja robię cię z jednej, to po co?
No bo tylko z jednej umiesz, nie z innej.
No, o to chodzi. Ale że tu nie ma przejścia? Ale że tu nie ma przejścia?
A którędy ty jesteś, gdzie?
No bo ja poszłem tobie plecy.
Aha.
Dobra, GG, GG.
Nie wiem, czy GG.
Nie odplantuję tego, bo to jest 5 sekund tylko.
Co jest? Z tą grą.
GG.
Zdążyłbyś. Jaki ty jesteś?
Nie, nie zdążyłbym.
Zdążył. Ja bym próbował.
Zanim bym doszedł, to... Już by... no. Ale to jest takie głupie, bo tu przejść nie ma. Normalnie jak pójdziesz A, to musisz cofnąć się.
No właśnie.
To jest trochę bez sensu.
Popieram.
Ta mapa jest gówniana.
Wow. Kto by nie wiedział.
Wow.
Pewnie mnie słyszy znów.
No słyszę. Spinałeś się.
Co?
Schodami się wspinałeś.
Powiedzmy. A co?
I raczej się cofnąłeś, co nie?
Nie wiem, nie wiem, a co?
Ale ja wiem.
Ty to nie wiesz nic.
Wiem wszystko.
Pewny?
Mhm.
Może najgorsze jest, że ty chodzisz na shifcie. Dokładnie.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Ja sobie idę, ten wychodzi na shifcie, jeb.
A jak?
Kurde.
Ale że chłop tamtędy idzie.
Słyszałem cię.
Jak mnie słyszałeś, chodzę na shifcie.
Słyszałem cię na spokojnie. <laughs> Ja chyba podejmę taktykę chodzenia na shifcie całe rundy.
No. Co? Dobra, 77, jak?
Dawaj mi tą emkę.
No teraz bierzesz M-kę, to dawaj akacza.
<laughs> Wkurzyłeś mnie, to se emkę wezmę, nie?
Ale ty to potrafisz kampić.
Nie kampiłem, szłem na shifcie prosto. Teraz kurde całe rozgrywki na shifcie będziemy szli, ta?
Ta.
To teraz będzie ciekawa rozgrywka, powiem. Ja jeszcze to muszę ugrać, nie może być tak, że przegram. Tak jak prawie tam.
W sumie może być. Dla mnie to git. Jak tam? Co?
Tak, jak tam?
Ja ci trzy heady przywaliłem! Ja ci trzy heady przywaliłem!
Jak tam? <laughs> Jak tam?
Ja ci trzy heady przywaliłem!
Jak tam? <laughs>
Mam to nagrane, mam trzy heady ci przywaliłem.
To już widzisz, jak się czuję ja, który też walił heady i nie mógł trafić.
Dobra, ta gra jest zbugowana, na prawdziwym CS to byś miał już
Ale kurde, jak ty się kurde...
te 8-1.
Akurat musiałeś jeszcze wyjść z shifta, ja bym plantował, gdybyś kurde nie wyszedł z shifta, bym nie plantował. Jeszcze się bym plantował, jakbyś nie wyszedł z shifta.
Mhm.
Czemu ja cię słyszę?
Nie wiem.
Ja się ciebie boję.
A ja ciebie, bo ty mnie z zaskoczenia bierzesz.
Wiesz, w każdej chwili ty możesz mnie z zaskoczenia wziąć. Albo nawet takie plecy. Ta mapa co?
Ta mapa jest taka mała, ale tyle kamp. Ja się boję tylko. Boże, nie no nie wytrzymam, zaraz zawału dostanę. Ty to tak potrafisz wykampić.
<laughs> Nie, akurat, wiesz, akurat szłem plantować na B, kurde.
Ja nie... Nie no. Jest mid, B i A. Ja mam wiedzieć, gdzie ty jesteś, to jest...
Co mnie rozwala? <laughs> Że ci drugi raz tak robię, kurde, zawał. Z twojej emki pięknej.
Dobra.
Ajajajaj! Nie,
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
teraz się rozproszyłem, nie?
Dobra, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Kupuję SGK. Kupuję SGK i walę. Ja pierdzielę, stresujesz się chyba.
Ja też.
Kurczę. To jest walka o życie i śmierć, nie? I w sumie wyrównana rozgrywka.
Gdzie ty kampisz? Przeszłem przez całą mapę. Wszystkie kampy.
Gdzieś na pewno.
Co? <laughs> Jak?
Ajajaj! GG!
GG. 16 minut nagrania. GG.
Ero, ale to zajebiście było.
I oddawaj mi tego SGK.
<laughs> Ale powiem ci szacun za tę rozgryweczkę.
No.
Kurde.
Ja nie wiedziałem pół czasu, gdzie ty jesteś, większość w sumie. Nie miałem pojęcia.
Ale...
A jak gdzieś byłeś, to się tak wykampiłeś i jeszcze waliłeś mi same.
But that's alright. Hush.